Cześć! W poprzedniej prezentacji mogłeś się przekonać, że nasza subiektywna ocena trafności horoskopu ma się nijak do jego rzeczywistej wartości. Jednak czy istnieje może jakiś faktyczny związek pomiędzy układem planet w chwili naszych narodzin a cechami naszego charakteru? Czy data i miejsce naszego urodzenia naprawdę są w stanie pokazać, przynajmniej chociaż częściowo, cechy naszego charakteru, skłonności albo talenty? Mimo że z biologicznego czy fizycznego punktu widzenia, pozycja jakiejś odległej planety nie powinna mieć żadnego wpływu na cechy charakteru w chwili narodzin. To jednak z powodu ogromnej popularności astrologii czy numerologii urodzeniowej często z tyłu głowy kołacze się jakaś tam myśl, że wiesz, kto wie, może jednak coś w tym jest. Naukowcy zrobili co mogli, aby to sprawdzić i aby dowiedzieć się, czy astrologia bądź numerologia urodzeniowa ma jakąkolwiek skuteczność. Przeprowadzono więc naprawdę masę testów i badań. Między innymi często proszono zawodowych astrologów o charakterystykę osobowości <laughs> seryjnych morderców. Oczywiście astrologowie nie wiedzieli, kim jest dana osoba. Mieli tylko jej dokładną datę i godzinę oraz miejsce urodzin. I przykładowo jeden z zawodowych wróżbitów na podstawie daty urodzenia Johna Gacy'ego, seryjnego mordercy, skazanego na karę śmierci za gwałcenie, torturowanie i zabicie łącznie 33 mężczyzn i chłopców, z dużą pewnością stwierdził, że jego życie będzie miało, tutaj cytuję, bardzo, bardzo pozytywny charakter. <laughs> Inny zawodowy wróżbita określił go, Johna Gacy'ego, jako osobę życzliwą, łagodną i troszczącą się o potrzeby innych. A jeszcze inny tutaj <laughs> zachęcał go do pracy z młodzieżą, bo, cytuję, będzie potrafił wydobyć z niej to, co najlepsze. Oj, tutaj czarny humor naprawdę. Podobnych testów była robiona cała masa. Dzięki nim wiemy już na pewno, że jeśli drzemią w nas mordercze skłonności, no to niestety, <laughs> ale astrologia czy numerologia nie pomoże nam ich na pewno wykryć. No ale dobra, tego typu badania nadal nie odpowiadały jednoznacznie na pytanie, czy istnieje jakikolwiek związek między planetami a cechami charakteru. Może ułożenie planet wpływa wiarygodnie tylko na jakieś, nie wiem, delikatniejsze niż mordercze skłonności cechy, jak na przykład ekstrawertyczność albo ambicje, pracowitość, czy nie wiem, cokolwiek innego. Ostateczną odpowiedź na to pytanie przyniosło badanie, w którym użyto bazy dokładnie 2101 osób urodzonych w Londynie. Dzięki porównaniu ich dat i godzin urodzenia udało się wyselekcjonować 73% osób, które urodziły się w ciągu 5 minut od innej osoby z tej samej bazy, co czyniło je tak zwanymi bliźniakami czasowymi. Czyli udało się znaleźć idealny materiał do sprawdzenia związku daty urodzenia z cechami charakteru. Ponieważ naukowcom udało się uzyskać sporą bazę osób, które urodziły się w tym samym mieście, tego samego roku, tego samego miesiąca, dnia i w ciągu zaledwie 5 minut od siebie. Według astrologii i numerologii urodzeniowej powinny występować więc silne podobieństwa między bliźniakami czasowymi. Czy takie były?
Badane osoby były poddawane testom w wieku 11, 16 i 23 lat, przy czym za każdym razem sprawdzano 110 różnych cech, w tym takie rzeczy jak na przykład iloraz inteligencji, zdolność czytania i liczenia, ocenę rodziców i nauczycieli dotyczącą różnych cech jak na przykład agresji, towarzyskości, nerwowości. Gdy uczestnicy byli dorośli, sprawdzano także na przykład, czy są w związkach małżeńskich i inne dane demograficzne. Do tego przy każdym badaniu sprawdzano nawet tak typowo fizjologiczne cechy jak wzrost, wagę, wzrok czy słuch. Na dodatek pytano samych badanych o ich własną ocenę swoich umiejętności i predyspozycji w sztuce, muzyce, sporcie itd. No jak widzisz, sprawdzono niemal wszystko, co się dało, a przynajmniej te najważniejsze rzeczy. Wynik? Jakichkolwiek zależności brak. Po prostu brak jakiegokolwiek związku, chyba że przez czysty przypadek, w cechach bliźniaków czasowych. Końcowy wniosek pozostawiam Tobie. Wiem, że wyniki tego badania nie wszystkim się spodobają, to jest oczywiste. Sam jego autor, Jeffrey Dean, po jego publikacji nazwał się człowiekiem, cytuję, najbardziej znienawidzonym przez wróżbitów. Ale misją tego bloga i tych prezentacji jest realnie pomagać, a nie za cenę prawdy czy przemilkiwania ważnych tematów zdobywać popularność i uznanie. I mam nadzieję, że to rozumiesz. A tak się właśnie składa, że to, czego się dowiedziałeś w tej prezentacji, ma wbrew pozorom bardzo duży wpływ na Twój dalszy rozwój osobisty. W następnej prezentacji poznasz inne badanie, w którym zobaczysz dokładnie dlaczego i co mam na myśli to mówiąc. A na sam koniec, już odbiegając od tematu, chciałem jeszcze Tobie wręczyć moim zdaniem genialny raport doradcy ponad 1000 przedsiębiorców i jednocześnie mojego dobrego przyjaciela Piotra Michalaka. Raport nazywa się Naga prawda o wolności finansowej i ściągniesz go za darmo, bez żadnego zapisywania się i zobowiązań z linku poniżej. Ma tylko 10 stron, więc pochłoniesz go raz, dwa, a tego, co jest w środku, nie znajdziesz w żadnym typowym poradniku o wolności finansowej czy rozwoju osobistym. Według mnie te 10 stron ma ogromną wartość, bo dowiesz się w nich, jak w końcu osiągnąć prawdziwą i trwałą wolność finansową. Podpisuję się pod tym raportem obiema rękami i naprawdę gorąco go Tobie polecam. Ściągniesz go poniżej. Pozdrawiam Cię i do zobaczenia w kolejnej czwartkowej prezentacji.